Kolejny możemy tutaj na Dotyku Jury obchodzić Noc Świętojańską. Szanowni Państwo, Noc Świętojańska to święto przywitania lata związane z letnim przesileniem i najdłuższym dniem w roku, wywo- wywodzące się jeszcze z pogańskich obrzędów Słowian. Święto to w tradycji ludowej kończyło cały cykl obrzędów rozpoczynający się od zaduszek, mający zapewnić powrót na ziemię czasu życia, a więc czasu urodzaju, dobrobytu i szczęścia. Noc Kupały, zwana też w zależności od regionu Kupalnocką, Sobótką czy Palinocką, poświęcona żywiołom wody i ognia i związanych z nimi odpowiednio słońcu i księżycowi, była świętem miłości, płodności, radości, zdrowia i urodzaju.
I o tym to dzieci wiedzą w podstawówce im to chyba mówią.
Nie spadaj mi, nie spadaj mi z mojej głowy, nie spadaj mi, nie spadaj mi z mojej głowy. Bez ciebie mi, bez ciebie mi świat nie służy, bez ciebie mi, bez ciebie mi świat nie służy. Co ci siała, co ci siała po zagónie, co ci siała, co ci siała po zagónie. Już się tego coś nie wyjdę, bo już dzisiaj, bo już dzisiaj za mąż idę, bo już dzisiaj, bo już dzisiaj za mąż idę. Co ci siała, co ci siała po zagonie, co ci siała, co ci siała po zagonie. Niech cię sieją młodsze siostry, które jeszcze, które jeszcze za mąż nie szły, które jeszcze, które jeszcze za mąż nie szły.
Taniec w tą szczególną noc był wielkim, wielkim i ogromnym elementem nieodłącznym podczas każdej nocy sobótkowej. Ale obrzędów tej nocy było o wiele więcej. Pierwszym z nich, bardzo ważnym, jest woda jako właśnie jeden z elementów Sobótki. W noc świętojańską główną rolę odgrywały woda, ogień i zioła, które miały bardzo ważne znaczenie w życiu człowieka. Woda oczywiście jest życiodajna, ale może być też dla nas groźnym żywiołem. Dlatego też na wsi podchodzono do niej z ogromnym respektem. Jeszcze do niedawna powszechnie uważano, że dopiero od świętego Jana można bezpiecznie wchodzić do wody i kąpać się, bo wcześniej różne istoty wodne, takie jak utopie, wodniki, dziwożony, mamuny i rusałki, mogłyby to utrudnić i spowodować coś złego, włącznie z utratą życia przez utonięcie. Istniało wręcz takie przekonanie, że należy się wykąpać w tę szczególną noc, by zapoczątkować bezpieczne pływanie, ale przede wszystkim zapewnić sobie zdrowie i urodzaj. Każdy, i małe dziecko, i starsza osoba, starali się przynajmniej na chwilę wejść do wody, nawet kiedy pogoda ku temu nie sprzyjała. Do dziś obchody tego święta też często odbywają się w pobliżu zbiorników wodnych.
Ogień jako kolejny wyróżnik Nocy Świętojańskiej. Ważnym momentem obchodów sobótkowych było palenie dużych ognisk, zazwyczaj na łąkach w pobliżu rzek. Młodzież bawiła się przy nich i śpiewała pieśni. Była to też dobra okazja do tego, żeby się zintegrować i lepiej poznać. Nieodłącznym elementem zabaw było przeskakiwanie przez ogień. Często aranżowano w ten sposób, że dziewczęta i chłopcy dobierali się w pary, które miały się ku sobie. Sprawdzali oni, czy uda im się wspólnie przeskoczyć przez ognisko, trzymając się za rękę. Jeżeli tak się stało i nie puścili się podczas skoku, to była to dobra wróżba sugerująca wspólną przyszłość. Skakano także na urodzaj, szczególnie pod koniec zabaw, kiedy ogień już przygasał. Wtedy chłopcy starali się skakać bardzo wysoko, aby w ten sposób zapewnić urodzaj na najbliższe tygodnie i żeby żadne nieszczęście, jak na przykład susza, nie umniejszyło zbiorów. Skoki miały też znaczenie oczyszczające. Przed zagaszeniem ognisk przepędzano przez nie bydło, aby ich moc odwracała zarazy i choroby. Zabierano też do domu żar w garnku, aby rozpalić w piecu nowy ogień na znak nowego początku. Szanowni Państwo, kwiat paproci, inaczej perunowy kwiat. To kolejny bardzo ważny symbol Nocy Świętojańskiej i jedna z najbardziej znanych polskich legend powiązanych z Nocą Świętojańską opowiada o magicznym kwiecie paproci. Według ludowych wierzeń miał on zakwitać tylko raz do roku i ten, komu udało się go odnaleźć, mógł liczyć na długowieczność, szczęście i ogromne bogactwo. Wielu śmiałków udawało się co roku na poszukiwania magicznego kwiatu paproci, ale czy któremuś udało się go odnaleźć? Cóż, trudno powiedzieć, czy od wieków pozostawał on tylko w sferze marzeń i wyobraźni. Praktyczne wskazówki, praktyczne wskazówki, żeby znaleźć kwiat paproci, który przynosi szczęście i bogactwo. Musisz mieć czyste serce i dobre intencje. Szukaj miejsc, gdzie jest najwięcej paproci. Szukaj w najciemniejszych miejscach, najbardziej zacienionych. Koniecznie weź ze sobą białą chusteczkę, aby rozłożyć ją pod paprocią, gdyż gdy już go znajdziesz. Podchodź do niego z szacunkiem, gdyż jedno nieopatrzne zachowanie i zniknie. Bądź czujny i nie daj się przestraszyć, gdyż kwiat ma swoich strażników, cała fauna i flora lasu. Tylko wybraniec może go znaleźć. A najsłynniejsze zaklęcie, aby odnaleźć kwiat paproci, to
Nasion żale, nasion żale, mycie śmiale.
Palcem szóstą dłonią, niech się chłopcy za mną gonią. Po stodole, po oborze, dopomagaj, Panie Boże.
Wróżby odprawiane w noc świętojańską pomagały poznać przyszłość i często były związane z miłością. Wróżono przede wszystkim z różnych tradycyjnych roślin i ziół słowiańskich, na przykład z dzikiego bzu, cząbru, szczypiorku, krzewu kocierpki, bylicy, dziurawca, rozchodnika żółtego. Zwłaszcza u nas na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej był wykorzystywany rozchodnik żółty, ponieważ on rośnie tylko na ziemiach wapiennych. Z tych i tylko i wyłącznie tych roślin wykonywano wianki. Samo uczestnictwo w uroczystościach Nocy Świętojańskiej zapewniało już pomyślność i szczęście w nadchodzącym roku. Kwiaty te zbierały zazwyczaj osoby starsze, z wyjątkiem bylicy, której szukali też młodzi. Uważano bowiem, że w tym szczególnym czasie wszystkim mogą zagrażać różne niebezpieczeństwa, którym przeciwdziałać miała przewiązana w pasie bylica, aby chroniła przed bólem krzyża i kości podczas zbliżających się intensywnych prac polowych. Miała ona też chronić przed działaniami istot demonicznych oraz czarownicami. W przeszłości wierzono bowiem, że ten dzień jest szczególnym czasem wyjątkowej aktywności czarownic i sił nadprzyrodzonych, które mogły rzucać złe uroki. Szanowni Państwo, ostatnim, najważniejszym elementem sobótkowej nocy były wróżby związane z puszczaniem wianków. Wianki były przygotowywane z kwiatów polnych i ogrodowych. Naturalnie każda z dziewcząt chciała, żeby to jej wianek wyglądał najpiękniej. Ustawiały sobie kompozycję kwietną na stelażu zrobionym z desek, żeby można było umocować jeszcze w środku świeczkę. Wszystko działo się rzecz jasna w nocy, więc ważne było, żeby wianki puszczone na wodę były widoczne i można było je prześledzić, jak płyną. Jeśli płynęły koło siebie, była to oczywiście dobra wróżba. Jeśli gdzieś po drodze się rozdzielały, to już świadczyło, że para, której dedykowane są wianki, nie jest sobie pisana. Mogło być też tak, że wianek popłynął w szuwary albo wpadł w wir wodny. To także była przestroga, która mogła sugerować, że skomplikuje się czyjeś życie miłosne. Wróżono na przykład, że kobieta zostanie starą panną albo panną z dzieckiem. Najgorszą wróżbą było zatonięcie wianka, bo oznaczało to coś złego, włącznie ze śmiercią, że spotka tę osobę, której wianek był dedykowany. Dziś tradycja puszczania wianków jest kontynuowana i stanowi atrakcję współczesnych obchodów Sobótki. Nie są już jednak przypisywane temu żadne magiczne właściwości.
Proszę Państwa, my też zadawaliśmy sobie pytanie, po co takie wróżby? Otóż Noc Świętojańska, Kupalnocka była jednym z tych dni w roku, gdzie zasłona między światem rzeczywistym a światem duchów opadała albo była tak cienka, że te dwa światy się ze sobą stykały i przenikały. Każde przesilenie miało taką moc, dlatego tym bardziej starano się zaczarować i naginać rzeczywistość, gdyż wtedy było to możliwe i łatwiej było osiągać cele i spełniać pragnienia. Noc ta była mm, taką nocą, gdzie ustalony porządek świata na chwilę zanikał. Normy, zasady i mechanizmy rządzące światem czy Boże prawa w tę noc były zawieszane. Wszystko mogło się zdarzyć. Gdy w tę noc dziewczyna i chłopak zniknęli na całą noc w lesie, nikt nie miał im tego za złe. Chłopcy podglądali dziewczęta przy wiciu wianków, aby wiedzieć, czyj to wianek i móc go złapać i dzięki temu tańczyć z upatrzoną dziewczyną oraz iść szukać kwiatu paproci. Z tego samego powodu dziewczęta często podrzucały charakterystyczne elementy do wianka, aby ich chłopcy mogli bez pomyłki złapać konkretny wianek. Szanowni Państwo, już za chwilę wspólnie puścimy te wianki tutaj na nasz staw na Dotyku Jury. My jesteśmy za sceną i nasza prośba organizacyjno-techniczna jest taka, żeby Państwo udali się tam razem z nami z tej strony sceny, czyli z Państwa prawej, z mojej lewej, bo tak będzie najbliżej, ale to jeszcze nie jest koniec, bo jak już rzucimy te wianki na wodę i puścimy je, żeby sobie płynęły w dal, to tutaj będzie pokaz ognia, ale Państwo, którzy będą to robić, prosili o <laughs> jak najpóźniejszą godzinę, dlatego żeby było ciemno, bo wtedy ogień ma szczególną moc i widać go bardzo ładnie. Także zapraszamy. Po kolei, pokaż ułanie, jak łapiesz wianek. Tak? Nie mam zapalarki, mam zapalniczkę. Moc, uwaga, żeby to się nie... Moc ognia i moc wody, niechaj się połączy.
Trzeba podejść trochę tam dalej.
Uwaga, najpierw tutaj odpaliłam. O. Tak, uwaga dziewczyny.
Tam dalej.
Wagary, łap, łap, wyławiaj.
Dziewczyny, podejdźcie dalej. Dziewczyny, nie te, nie tu.
Musimy odpalić jeszcze resztę świeczek, dziewczyny.
Nie tu.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Pani Renatko, te wianki nie miały być puszczone obok?
Będą puszczone. No obok będą, tylko że teraz nie przejdziemy. Musimy przejść. Dziewczyny tam, tam nie muszą przejść. Chcemy przejść. Dobra, Asia, ja na razie wezmę.
Żebyście nie wpadli do wody.
Daj mi rączkę, Ania. A gdzie jest mama? Mamy nie widzę. Ale to nic. Nie widzę mamy.
Kijem je, kijem je. Gdzie jest kawaler, który łowi?
A już łowi.
Szkoda, że nie przepłyną dalej.
Widzisz tam coś, Kasia? Makary? A ty je łowisz?
Jeszcze jeden, tak? Znaczy Makary pilnuje, żeby nie odpłynęły.
To nie sprawiło. Nie, no ja?
Makary ma teraz sześć kochanek, raz dwa.
No.
Sześć. Raz, dwa, trzy, cztery. A gdzie jest szósty? Aha, Asia nie dała. No bo jeszcze Asia ma. Asia, a może wianek też puścisz? Jak to nikt ci nie da? No jest, to czeka. Było sześć.
Ja go nie wziąłem, bo odpalała.
Będę cię ratować, jak będzie przejdzie.
Został jeszcze jeden.
Lepiej jest? Czy jest za, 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 za nisko?
Nie, jest dobrze.
Jakie proporcje wzrostu zachowane. Czekaj, wiesz co?
Nie, nie, nie. My do, to robił klub florystyczny.
A, ciocia zrobi zdjęcie, co? Czekaj. No, gdzie jest? Możemy mi to, bo ona nie chciała przyjść i niech widzi, co straciła.
Się
Pewnie.
Ja też nie.
Jeden.
Czekaj na psu. No, wrzuć sobie go tam.
Nie, może poruszyć, to oni, oni tak daleko. To wejdź, albo wejdziesz z nią, czy wejdziesz?
No. Chodź, kucnij tutaj. Kucnij.
Dobra, chodźmy już. Nie ma tu sensu.
Nie, widzisz? Bo ja to nic nie widzę.
I jest. Dziękujemy, o super. Fajnie, że powiedziałeś. Dziękujemy za wianek.
No za co?
Kaczuszka.
Ja trzymam.
Idziemy? Ania, wycofujemy się. Jeszcze jeden, dajcie mi przejść.
Widzę, widzę, teraz widzę, no. Trzeba pchnąć.
Rafał.
Na karda jeszcze, żeby tam mi babcia flesza włączyła. Już?
Już? No nie. Jak mi się? Ale wiesz, jakie to by było ciekawe? Tak, coś tak do tej wody?
Są.
No, podmuchamy, co ma tam? By nie było Nie bój się, nie ma Jest, tu, trzymam cię. Ja nie podchodzę
No to się topią, a nie płyną.
Chodź, chodź.
No, no.
Ojej.
Dzień dobry. No i płynie jeden. O, topi się.
No.
Jeden się topi.
No, jeden się zatopił. Wiem, wiem, no ale...
Chcesz mnie potem?
To nawet nie
Ala, ja lecę.
Wziąć kija i... Cześć. Cześć, cześć, cześć.
Dzień dobry. Dzień dobry. Mówię dobry wieczór.
No, wieczór.
A mówię, tam daleko nie było widać, a tu... No, no, no.
Pływa.